Dzień dobry. Dzisiaj moim i Państwa gość, moimi i Państwa gośćmi są, e, zacznijmy od pani, pani Małgorzata Targosz, zastępca dyrektora pierwszego liceum ogólnokształcącego, w których to progach e, gościmy dzisiaj.
Dzień dobry.
Dobry. E, trener pierwszej klasy siatkarskiej, e, pan Sławomir Skrzypiec, były zawodnik Mostostalu.
Dzień dobry.
No i także była legenda, znaczy legenda jak najbardziej aktualna, ale były zawodnik Mostostalu, a obecnie asystent trenera Zaksy, Michał Hadała.
Dzień dobry, witam.
Spotkaliśmy się dzisiaj ze względu na drużynę siatkarską, a w zasadzie klasę o profilu siatkarskim, która od pół roku funkcjonuje. To było, to była nowość. Do tej pory młodzi zawodnicy musieli gdzieś jeździć po szkołach po całej Polsce, a w Kędzierzynie-Koźlu no, nie bardzo mieliśmy dla nich ofertę. Jak to się stało? Proszę przypomnieć, pani dyrektor, że w ogóle do tej, że taka klasa powstała.
To była prośba tutaj Zaksy, naszego klubu sportowego. Tak jak pan mówił, chcieliśmy, żeby nasza młodzież z Kędzierzyna-Koźla nie, nie uciekała nam gdzieś do innych ośrodków siatkarskich i panowie wyszli z taką propozycją, z takim projektem, żeby stworzyć taką klasę na naszym terenie. Mamy tutaj świetną drużynę i Kędzierzyn-Koźle jest miastem o wielkiej tradycji siatkarskiej, więc naturalne jest to, żeby już sobie takich młodych zawodników już jakby hodować, może to takie kolokwialne słowo, od małego. Jest klasa sportowa siatkarska w publicznym gimnazjum numer pięć, natomiast nie było takiej klasy w szkolnictwie ponadgimnazjalnym. I to jest tak, wypełniliśmy taką lukę, która tutaj powstała. I to ma być drużyna, która chłopcy, którzy potem będą przygotowywani jako młodzi zawodnicy do młodej Zaksy, no i niektórzy może potem rozpoczną karierę siatkarską.
No właśnie, do tej pory z Kędzierzyna-Koźla mieliśmy mało wychowanków, którzy zrobili wielką karierę siatkarską. W dawnej, w dawnej zwycięskiej drużynie Mostostalu był Wojtek Serafin, który był z Kędzierzyna-Koźla, a tak poza tym to zawodnicy gdzieś tam nam pouciekali, jeżeli już byli ci kolejni. Czy teraz już nie będzie takiej sytuacji, już to nam nie grozi? Doczekamy się czasów, kiedy w, pierwszy, w pierwszym składzie Zaksy będą Kędzierzynianie?
Pamiętajmy o tym, że o Rolandzie Dębończyku pamiętajmy też.
No tak.
Oczywiście chcielibyśmy bardzo. Pamiętajmy też o drugiej sprawie, że w, tutaj szkoła jest otwarta na zawodników, na sportowców i uczniów nie tylko z Kędzierzyna-Koźla. Oczywiście mamy też zawodników tutaj w, w, w klasie, którzy są spoza Kędzierzyna, ale Głównym powodem tego, żeby, żeby z jakim zgłosiliśmy się tutaj do, do, do pana dyrektora, do pani dyrektor, to było to właśnie, tak jak pani dyrektor powiedziała, że chcielibyśmy, żeby ci młodzi zawodnicy po ukończeniu gimnazjum nie opuszczali jednak Kędzierzyna. I będziemy chcieli, żeby ta klasa dalej funkcjonowała, żeby otwierała się kolejna klasa, żeby ci chłopcy, tak jak pani dyrektor wspomniała, żeby w przyszłości zasilali szeregi młodej ligi, a miejmy też nadzieję, że w przyszłości po młodej lidze pierwszy zespół.
No właśnie, ten pierwszy, pierwszy rocznik to był jednak eksperyment, tak? Nabór był wielką niewiadomą. Czy nabór się, podczas naboru ta klasa się cieszyła popularnością? Bo to nie był łatwy nabór, to nie było zwykłe złożenie dokumentów, panie dyrektor.
No, nabór był jakby trudny, dlatego że późno wystartowaliśmy z rekrutacją. Zaksa zwróciła się do nas w połowie marca i jak gdyby mieliśmy tylko dwa tygodnie czasu na zrobienie naboru, bo w zeszłym roku w regulaminie rekrutacji egzamin sprawnościowy musiał się odbyć do końca marca. Zgłosiło nam się, tu dzięki właśnie pomocy państwa z Zaksy, zgłosiło nam się trzydzieści osób na ten, na ten egzamin sprawnościowy. Oczywiście wszyscy tą próbę zaliczyli z większym lub mniejszym powodzeniem, no ale potem przed takim, takimi uczniami jeszcze stał y, cały proces rekrutacji do szkoły. Udało nam się przyjąć dwudziestu dwóch chłopców, no i do tej pory dwudziestu jeden, dwudziestu jeden, dwóch, ta cała rekrutacja, tak, y, no, ilość jest ciągle taka sama.
No właśnie, to chyba nie jest łatwe. To jest ten trudny wiek, kiedy już dochodzi bunt taki młodzieńczy, hormony buzują, a jednocześnie tutaj trzeba oprócz dobrej nauki jeszcze trenować i to, i to nie jest godzinka tygodniowo, rekreacyjnie, tylko ostry wysiłek. Panie Sławomirze, jak panu się udaje tych chłopaków opanować? No to jest dwudziestu jeden młodych mężczyzn, którzy niekoniecznie zawsze chcieliby iść w jedną stronę.
Wiadomo, że praca trenera nie jest lekką pracą, tym bardziej przy takiej ilości chłopców, jak pan wspomniał, ale też między innymi dzięki tutaj Zaksie i współpracy z Zaksą mamy możliwość też trenowania na, na ich obiektach, prawda, czyli na, na hali w Azotach między innymi też, a tam jest możliwość podziału na sektory, także można wykorzystać też dwa czy trzy boiska nawet, nie? Jeśli tego oczywiście nie ma, bo nie zawsze jest taka możliwość, bo, bo, bo trenuje też pierwszy zespół, Młoda Liga, prawda? Dajemy sobie radę na, na, na innych obiektach, także yy, najważniejsze, że chłopcy chcą, są zaangażowani, bardzo przychodzą, trenują uczciwie i, i to jest najważniejsze.
A teraz trudne pytanie dla zarówno i trenera, i dla pani dyrektor. Oni się bardziej przykładają do siatkówki czy do nauki?
Trudne pytanie naprawdę, bo tak na, to są uczniowie, którzy być może gdyby nie siatkówka, nie wybraliby liceum ogólnokształcącego. Dla nas jest to duże wyzwanie, bo my sobie stawiamy cel. Mają się chłopcy rozwijać sportowo, ale też naszym celem głównym jest to, żeby oni zdali maturę. Bo ym, tak naprawdę nie wiemy, ilu z tych chłopców zrobi karierę siatkarską, a matura jest y, czymś, co potem im otworzy drogę do dalszej kariery zawodowej jakiejś tam. Także
Bo to już dzisiaj nie te czasy, że ktoś jest sportowcem i, i skończy zawodówkę i to tylko fikcyjnie na papierze.
nie, nie. Sport się kiedyś kończy i trzeba coś mieć jeszcze, nie?
To już nie te czasy.
Także chcemy im tutaj dać maturę. W związku z tym to jest bardzo duże wyzwanie, bo chłopcy oprócz tych treningów, które mają popołudniami, codziennie prawie po południu mają trening, to jeszcze dochodzą rozgrywki sobotnio-niedzielne i dochodzą jeszcze wymagania szkoły, którym też muszą sprostać.
Słyszałem, panie trenerze, że to najgorszą karą, jaką może, może ich spotkać, jest zakaz trenowania. Jak słabe wyniki, gdzieś tam muszą się podciągnąć, na przykład w matematyce czy, czy w, inny, w innym przedmiocie, to, to pan im zabrania trenować.
Dokładnie tak, był nawet ostatnio taki przykład, nie będę tutaj może nazwiskami operował, prawda, ale, ale jeden chłopak oczywiście został zawieszony na tydzień czasu, czy nawet półtorej tygodnia z tego względu, żeby, żeby miał możliwość podciągnięcia się z, po prostu z ocen w szkole.
O, to nie jest konieczne.
Znaczy ja może tutaj coś dopowiem, bo to tak groźnie zabrzmiało.
Zabrzmiało tak.
Kara za nietrenowanie. To nie jest tak. Generalnie no tutaj staramy się tym, żeby ci chłopcy mogli stworzyć im jak największe warunki, żeby oni jednak przechodzili tą szkołę i wszystko zaliczali.
Generalnie jest tak, że oni muszą podzielić się i na ten, i na sport, okej, tu się rozwijają, ale jednak o, o szkole muszą cały czas pamiętać. To musi ze sobą współgrać. Nie można sobie jednego zignorować.
To znaczy, ja chciałam powiedzieć wtedy, jeszcze może wrócę do tej myśli, że każdy się rozwija na miarę swoich możliwości, tak? I tak, tak jak my jesteśmy ludzie. Niektórzy z nas lepiej, łatwiej wszystko przychodzi, niektórym trudniej. I są tacy uczniowie, którym ta nauka, na przykład tej matematyki, przychodzi trudniej. I wtedy musieliby, muszą poświęcić więcej czasu. I ten czas treningów jakby to jest, się zawiesza i organizujemy dla takiego ucznia pomoc w matematyce, żeby mógł sobie poradzić. I potem za chwilę wraca do tego. Także to nie są, nie traktujmy te, nie, to nie traktujmy tego, że to są kary, które, które jakieś ich spotykają, bo się nie uczą.
Nie są zostawieni samym sobie. No jakbyśmy chłopców zapytali, to pewnie tak by to odebrali jednak, ale rozumiem, że mają wtedy pomoc i to jest okres, żeby mogli się podciągnąć.
Nie. Tak, oczywiście.
Ale tutaj słusznie pan Michał Hadoła zauważył, że ci zawodnicy to nie są tylko chłopcy z Kędzierzyna-Koźla.
Jaka jest proporcja między przyjezdnymi i gdzie oni mieszkają w ogóle?
W tej chwili mamy czternastu chłopców spoza terenu Kędzierzyna-Koźla, a tylko sześciu mamy z, od nas z miasta i chłopcy mieszkają w bursie.
Mhm, czyli mają tu swobodne warunki, tutaj są warunki, żeby blisko szkoły mieszkali, także mówimy to też w kontekście przyszłorocznych naborów, a przyszłoroczny nabór to będzie specyficzna sytuacja, bo wreszcie dojdą do chłopaków dziewczyny. Myślę, że chłopcy się ucieszą z tego powodu, natomiast prawdę powiedziawszy, ja się zdziwiłem, po co dziewczyny do klasy siatkarskiej, panie Michale, bo podobno to od was wyszło ten pomysł.
Podobnie jak z chłopcami było, tak samo jest z dziewczętami. Może Kędzierzyn nie słynie z, jako ośrodek, który z, z dziewczętami pracuje. Kiedyś, kiedyś może było, było to troszkę bardziej nagłośnione. Teraz sytuacja wygląda podobnie jak z chłopcami. Chcielibyśmy, żeby te dziewczęta, które kończą gimnazjum, żeby po prostu nie odchodziły do Opola, do Kluczborka, do innych miejscowości, tylko żeby te, żeby te dziewczęta były tutaj, żeby u nas zostawały. Myślę, że każda z pań dyrektorów z gimnazjum będzie zadowolona z tego, że dziewczęta zostaną w Kędzierzynie, będą miały podobne warunki stworzone jak i chłopcy. Więc myślę, że mogą sobie sprawdzić, jak wyglądał powiedzmy te pół roku plus do końca sezonu, do końca roku szkolnego i, i sezonu. I z tego miejsca zapraszamy również dziewczęta do tej klasy, bo tak jak mówię, chcielibyśmy, żeby, żeby ta klasa była większa, ale żeby też ruszyć z tym szkoleniem w klasach ponadgimnazjalnych w Kędzierzynie-Koźlu.
No chłopcy mają ewidentnie motywację, bo jest dorosła Zaksa, są idole, siatkarze, których się podziwia, a w przypadku dziewczyn, czy to znaczy, że wy się przymierzacie do odnowienia takiego pomysłu, który był parę lat temu, żeby tutaj powołać na przykład drugoligową dziew- drużynę dziewczęcą?
Wszystko będzie zależało od tego, może na razie takich planów drugoligowych nie mamy, żeby wszystko będzie zależało od tego, jakie będą dziewczęta, jakie będą prezentowały poziom, ale pamiętajmy o tym, że pięćdziesiąt kilometrów od nas jest Opole. Tam jest drużyna dziewcząt, która bardzo w tym momencie jest bardzo duży nacisk na to, żeby dziewczęta awansowały do pierwszej ligi, a w planach, bo jesteśmy po rozmowach w Opolu, plany są nawet na Orlen Ligę. Więc, więc w tym momencie gdzieś tam staramy się, że tak powiem, sobie tutaj utworzyć tą klasę, ale żeby te dziewczęta, najbliżej jest Wrocław, Orlen Liga, Dąbrowa Górnicza, to jest jednak troszeczkę dalej. Chcielibyśmy, żeby te, te dziewczęta zostały na Opolszczyźnie, żeby studiowały później też na Opolszczyźnie. Jeżeli będzie taka potrzeba, myślę, że to jest przyszłość, żeby tutaj stworzyć w Kędzierzynie drużynę, ale mamy, pamiętajmy o tym, że mamy drużynę w Opolu i, i tam być może docelowo te dziewczęta będą trafiały, a jeżeli będzie taka potrzeba, stworzymy tutaj drugą ligę.
Czyli tak w ciągu paru lat od poziomu tylko gimnazjum siatkarskiego, gdzie, gdzie mieliśmy jakieś tam dodatkowe zajęcia, zrobi nam się cały ciąg aż do dorosłej siatkówki. I to męskiej, i, i, i damskiej.
Miejmy taką, miejmy męskiej i żeńskiej, dlatego o, o tym myślimy. Chcielibyśmy, żeby to tak, żeby to tak było. Czas pokaże, dzięki oczywiście tutaj uprzejmości ukłon w stronę pana dyrektora, pani dyrektor, to oni, na nich głównie spoczywa ciężar powiedzmy tego, tej nauki tych i ściągnięcia tutaj tych, tej młodzieży do, do tej klasy. Wierzymy w to, że tak jak wcześniej powiedziałem, że na podstawie tego, co, co dzieje się w tym roku, że będzie nam łatwiej ściągnąć młodzież do, do następnej pierwszej klasy.
To dodajmy od razu, ile tych dziewcząt chcecie przyjąć? Czy to jest tak, że to ma być pół na pół klasa chłopcy-dziewczęta, czy jednak ma być więcej dziewcząt albo więcej chłopców?
No, chcielibyśmy, żeby to była klasa czternaście chłopców, czternaście dziewcząt, to jest nasze marzenie. Wiemy, że drużyna siatkarska to tak naprawdę jest czternastu zawodników. No,
Czy cały cykl treningowy byłby najłatwiejszy, tak?
tak, najłatwiejszy. I chcielibyśmy właśnie, żeby może stworzyć taki wspólny cykl treningowy dla tych chłopców, których mamy i dla tych, którzy przyjdą, i dzielić ich na grupy zaawansowania, żeby każdy znalazł sobie tutaj taką grupę, w której może się rozwijać. To już pan Sławek może dokładniej o tym powiem.
Mhm. Panie Sławomirze, no właśnie, proszę nam to przybliżyć, jak, jak to by wyglądało już od strony e, e, treningów.
Jeśli chodzi o treningi, to wiadomo, tak jak to wcześniej pani dyrektor wspomniała, byłaby większa możliwość, tak, jeśli chodzi o, o, o zaawansowanie tych grup, prawda, czyli podział, czyli w dalszym ciągu wchodziłyby też relacje oczywiście, tak jak wcześniej też pan Michał Hada wspomniał, do młodej ligi, prawda, czy też tutaj jeszcze jest szansa, nie? Czyli tych możliwości jest coraz to więcej. Dlatego no, podział jest, jest na pewno możliwy, jeśli, jeśli po prostu ta młodzież przyjdzie i bardzo będziemy chcieli i zachęcali i, i promowali w dalszym ciągu to, żeby ta młodzież przyszła i była zadowolona i, i opinia szła, jak to się mówi, w, w świat.
Jak pan dzisiaj już trenuje od paru miesięcy tych chłopców, to widzi pan już dostrzega jakieś takie e, brylanty, które, e, czy tam diamenty do szlifowania, żebyśmy mieli w przyszłości brylanty?
Tak, jest kilka osób naprawdę, tak jak pan powiedział, brylanciki, oczywiście są one jeszcze do oszlifowania. W przeciągu tego pół roku mogę powiedzieć, że Byliśmy na kilku turniejach w kraju, między innymi w Malborku, w Gubinie, w Strzelcach Opolskich i chłopcy naprawdę osiągnęli niezłe wyniki. Starali się, było widać, że dało, dały im te turnieje jakąś tam możliwość, jakieś doświadczenie, chęć uczestniczenia w dalszych rozgrywkach, prawda? Teraz przed nami są jeszcze dosyć ważne rozgrywki. To są ćwierćfinały Mistrzostw Polski, także bo po, po rundzie zasadniczej tutaj w województwie zajęliśmy wicemistrzostwo. Także tak jak Pan powiedział, no, no jest kilka osób takich tutaj brylancików, które, które zapowiadają się dobrze.
To pytanie jest zarówno do pana Sławomira, jak i do pana Michała. Czy kiedy wy zaczynaliście swoją karierę siatkarską, zanim doszliście do, do, do tego wielkiego Mostostalu, to wam było łatwiej, czy teraz jest dużo łatwiej o, o tą karierę sportową?
Sławek, ja? Mogę ja. Zacznijmy, zacznijmy od tego, że tak jak... E, e, czy było łatwiej? Na pewno nie było łatwiej. Nie było, nie było takich szans. E, na pewno Sławek nie był w klasie sportowej. E, nie wiem, mówię za, za Sławka, ja nie byłem w klasie sportowej nigdy. nigdy. E, wiązało się to z tym, że, że trzeba było w, po, po lekcjach iść na trening do klubu. E, treningi zazwyczaj były wieczorem po, po treningu pierwszego zespołu. Wracało się bardzo późno do tego domu. Na rano trzeba było wstać znowu do szkoły, ale tak jak mówię i wcześniej już powtarzaliśmy to nieraz, niestety ci chłopcy, którzy, albo stety, ci chłopcy, którzy zdecydowali się przyjść tutaj do tej klasy, muszą się liczyć z tym, że będzie ciężko, że będzie zimno, że będzie im padało na głowę, że nie zawsze będzie słoneczko.
Oj, chyba im nie pada na głowę na razie.
E, ale mówię, mówię przenośnie oczywiście, bo, bo nie jest to prosta droga. To jest nauka, jedzenie, spanie, e, trening, e, kontuzje, e, radości, smutki. I tylko ci ludzie, którzy są nastawieni na siatkówkę, na to, że, że mają w głowie i naukę, i siatkówkę, tylko tacy ludzie będą mogli w przyszłości cieszyć się z tego, cieszyć się z tego, co robią i oczywiście grać na, na, na jakimkolwiek poziomie. Nie mówimy tutaj, że wszyscy od nas ze szkoły wyjdą, że będą grali w reprezentacji Polski. Wyjdą też chłopcy, którzy będą grali w Plus Lidze, w pierwszej lidze, w drugiej lidze, ale zawsze będą robili to, co kochają, bo, bo kochają siatkówkę. Decydując się przychodząc tutaj, to znaczy, że kochają siatkówkę, że chcą się rozwijać, że mają to w głowie i w sercu i na takich ludzi liczymy, na takich ludzi czekamy.
No i to mamy piękną puentę w takim razie. W takim razie czekamy. Szczegóły o naborze będą, są na stronie internetowej szkoły i można tam wszelkie informacje uzyskać.
Szkoły.
W razie potrzeby także kontakt ze szkołą. Tutaj Państwo czekają, są otwarci. A nabór, rozumiem, już w kwietniu.
Tak, nabór do takiej klasy sportowej rozpoczyna się od złożenia wniosków przez rodziców. Wnioski są do pobrania na naszej stronie internetowej. Rodzic ma czas na złożenie wniosku o to, żeby dziecko się kształciło w klasie sportowej w terminie od pierwszego do dwudziestego dziewiątego kwietnia. Jeżeli mamy około trzydziestu takich wniosków, szkoła organizuje wtedy egzamin sprawnościowy i następnie młodzież przystępuje do całej procedury rekrutacyjnej, zgodnie z terminami, które są też na stronie internetowej.
I pamiętajmy, w tym roku szanse mają także dziewczęta. Także zapraszamy i chłopców, i dziewczęta. Pierwsze L O czeka na wszystkich kochających siatkówkę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.